Partnerem kanału jest Alior Bank.
Macie w swoim życiu takie rzeczy, które lubicie, które respektujecie, ale nie chcecie się za bardzo nimi chwalić? Macie takie rzeczy w życiu, których się troszeczkę wstydzicie? Takie, które sprawiają wam przyjemność, ale jakbyście ze mną porozmawiali, to w sumie lepiej o tym nie mówić. Bo wiecie co? Zawodnicy w Europie mają takie zajęcie. Kibice w Europie mają takie zajęcie. W ogóle wszyscy związani z League of Legends w Europie mają takie zajęcie. Bo E M E A Masters to jest trochę takie właśnie zajęcie, które każdy z nas musi respektować, ale tak w sumie mówić o tym na głos to trochę wstyd.
No, ja chciałem się wypowiedzieć na ten temat.
Jak widzicie, dzisiaj jestem w takiej pięknej bluzie, dzisiaj jestem w takim pięknym trykocie, prawda? To jest sędziowski ubiór, mój stary sędziowski dres, bo ja dzisiaj w takiego sędziego się pobawię. No i tak, dzisiaj porozmawiamy o tym E M E A Masters już któryś raz z kolei, ale wiecie, to są trochę populizmy i tak dalej, i tak dalej, ale ja już nawet nie wiem, jak do końca walczyć z tym przedsięwzięciem, z tym procederem, nawet mogę powiedzieć, bo tak jak wcześniej mówiłem, ja się trochę wstydzę o tym mówić. Trochę wstyd to wypuszczać na kanał, mówić o tym E M E A Masters, o tym najgorszym turnieju na świecie. Najgorszym esportowym turnieju na świecie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czym on jest, po co on jest, o co chodzi z social mediami E M E A Masters i co ja w zasadzie o tym myślę. Bo gdybyśmy mieli porównać to do sportu, to tak jak zawsze mówimy, chociażby w piłce nożnej, to jest taka Liga Mistrzów. Tylko że to jest taka zacofana Liga Mistrzów. To jest taka Liga Mistrzów, która jest, bo być musi, ale nie nazwałbym tego do końca Ligą Mistrzów, no bo tam grają mistrzowie lig, którymi nawet Riot się za bardzo nie interesuje. Tam grają mistrzowie z Polski, z Włoch, wiecie, z Grecji, wiadomo, z Francji, Hiszpanii, Niemiec również, ale ogólnie rzecz biorąc z E R L, a więc takich lig, którymi ani my, e, znaczy my coraz mniej się interesujemy, a Riot to już od dawna się nimi nie interesuje. No bo przecież jest L E C, tak? No i to powinna być ta Liga Mistrzów. Tylko że no właśnie, no bo w piłce klubowej chociażby każda z drużyn mistrzowskich w ligach europejskich ma szansę pojawić się na takim najbardziej prestiżowym turnieju w Europie, czyli tej Lidze Mistrzów, i tam zawalczyć z innymi zespołami o miano tej najlepszej w Europie. Nawet jeśli wygrasz E U Masters, znaczy E M E A Masters teraz, no to czy możesz się nazwać najlepszą? No w tym momencie nie, a więc gdyby się miało odpowiedzieć, czym to jest kibicowi piłki nożnej, to jest taka trochę Liga Europejska albo Puchar Intertoto, albo nawet jeszcze gorzej. E, to jest coś takiego, co Grasz, bo trzeba to zagrać. Grasz, bo to jest jedyne, co możesz zagrać. To jest ta jedyna nagroda, którą możesz zdobyć po tym, jak wygrasz e, swoją ligę albo zdobędziesz jakieś czołowe miejsce. No ale tak w sumie to nie do końca wiesz, w jakim celu. Ale jak już musimy odpowiedzieć sobie na to pytanie, po co jest to całe E M E A Masters, no to wiecie, tutaj musimy podzielić sobie, po co to jest dla gracza i po co to jest dla organizacji, bo dla gracza to wiadomo, nie? On się musi pokazać, a że skauci w ogóle w e-sporcie, a szczególnie w League of Legends, to raczej są niezbyt yy, robotni ludzie, a więc oni nie oglądają za dużo tych E R L-i, bo po co? Trzeba obejrzeć potem E M E A Masters i kto tam się lepiej zaprezentuje, to potem można go ściągnąć wyżej, nie? Chociaż z drugiej strony to też nie zawsze tak jest, bo gdyby e, skauci tak dobrze działali, to podejrzewam, że e, z tych takich, e, jak w każdym, w każdym sezonie dzieje się jakaś taka jedna niespodzianka, to oni też dostawaliby, ci zawodnicy też dostawaliby jakieś szanse. To się oczywiście nie dzieje. No ale to dla gracza, wiecie. Jesteś graczem, zdobędziesz to mistrzostwo, załóżmy Ultraligi, e, czy Włoch, czy Hiszpanii, czy czegoś, grasz tym E M E A Masters, bo chcesz zagrać w Lecu. No bo twoje jedyne marzenie na dobrą sprawę jako gracza w Europie to jest zagrać w Lecu, a potem walczyć o, czy o jakieś mistrzostwa świata, czy o M S I, czy coś, czy coś e, w tym rodzaju, czy po prostu o Leca, no bo to też jest mm, bardzo, bardzo prestiżowe. No ale jeśli spojrzymy na to ze strony organizacji sportowej, no to tak w zasadzie ja już nie wiem, po co jest E M E A Masters, bo wiecie, można by było mówić, że Polska nie wygrywa tego E M E A Masters, wiecie, kompromitujemy się tam rok, rok w rok, ale my mieliśmy orgi, które wygrywały. Mieliśmy orgi, które zajmowały drugie miejsce. Mieliśmy nawet jeden, e, jedną edycję turnieju, że dwie były gdzieś wysoko. Bardzo wysoko nawet. No i ja osobiście pracowałem w jednej z organizacji, która to zdobyła i wiecie, co o tym mówią? Że gówno jest to warte. Sponsorzy nawet nie do końca, potencjalni sponsorzy nawet nie do końca wiedzą, co to jest. W sensie, bo nie możesz do końca nazwać się mistrzem Europy. Czyli mistrzem czego masz się nazwać? Mistrzem E M E A Masters? No to jest turniej, który nie do końca wiadomo, do czego jest ci potrzebny. Bo ani to dużo pieniędzy ci nie daje, bo już kiedyś to sprawdzaliśmy, ani wielkiego prestiżu. No wiecie, może uda się sprzedać jakichś zawodników do lepszych drużyn, ale to też może. To też może, bo znając realia na przykład polskiego e-sportu, to w sumie z jakiego powodu ktoś miałby kupować zawodnika, jak on z jemu zaraz się kończy kontrakt i weźmie go za darmo. A więc nie do końca wiadomo, co z tym zrobić. Jak jeszcze dla gracza ma to sens, bo jakoś się tam wybije, będzie mógł wreszcie zarobić te kilka tysięcy euro, spoko. Ale dla samej organizacji Oprócz tego, że jest walka o jakiś kolejny puchar i będziesz sobie mógł na półeczce e, to postawić, no to tak w zasadzie nie ma to większego sensu. Gdyby, gdyby to było tak, że to daje jakiś, wiecie, jakąkolwiek możliwość dotknięcia tej prestiżowej ligi, tej jedynej ligi, którą Riot się w Europie zajmuje, czyli Leca. Nie wiem, czy to byłyby jakieś relegacje, czy cokolwiek innego z tym związanego. W sensie nawet nie wiem co do końca, ale gdyby jakoś tego dotknąć, tego prestiżu, dzięki temu, że do, wygrywasz E M E A Masters, to wtedy tak. To wtedy tak. Teraz E M E A Masters to jest taki turniej, na który grasz, bo trochę musisz.
No, ja chciałem się wypowiedzieć na ten temat.
Ale wiecie co, ale to nie jest tak, że my sobie tutaj siedzimy, albo ja sobie tu siedzę i narzekam i wiecie, mówię, eee, ależ mam daleko ten turniej, bo ten turniej daleko nawet ma sam Riot, organizatorzy. Ja nawet nie wiem, czy są ludzie, którzy pracują przy E M E A Masters, bo jak obserwujemy te social media, jeśli możemy w ogóle to tak nazwać, bo wiecie, social media to zasadniczo jest postowanie, to zasadniczo są jakieś publikacje. Social media E M E A Masters to są kanały, które albo profile, które wrzucają od czasu do czasu jakieś losowe informacje. Czy wy sobie zdajecie sprawę z tego, że ten największy turniej, największy dla drużyn takich jak na przykład, kurczę, Akademię tych wszystkich drużyn z Leca, albo chociażby największy dla takiego Z dziesięć, żeby wam to dobrze zobrazować. Wrzucił posta o tych polskich organizacjach, co pewnie wiecie, zresztą ja zaraz wam jeszcze powiem, co tam się wydarzyło, ale wrzucił tego posta tylko dlatego, że jedna z polskich drużyn, czyli Anonymo Esport, wrzuciła na socjale przypominajkę, że w sumie to oni już awansowali. Rozumiecie to? I chwilę później odbyła się publikacja, że a, bo Anonymo i Z dziesięć są u nas. Cieszmy się, bo wiecie, oni awansowali. Tak, tylko że oni awansowali już nie wiadomo kiedy. W sensie oni awansowali jeszcze przed tym lanem. To, to, to w ogóle jest jakiś absurd to, co się wydarzyło. Ale nie to jest najważniejsze w tym poście. Wiecie, ja sobie pozwolę tutaj e, przytoczyć wam e, posta naszego redaktora Gadają o esporcie, czyli e, A B Dage. Swoją drogą pierwsza chyba publikacja tego człowieka, która ma jakiekolwiek zabarwienie merytoryczne. E, tak, to co słyszycie w tle to jest śmiech czarnego Piotrusia, który właśnie wstaje i dopiero teraz e, zaczyna funkcjonować. Ja go budzę, ja go budzę. E, witam was. Ale wracając, wracając, no to czytam. E, o E M E A Masters pisze Łysy Fraud aka A B e, Co zostało... Albo dobra, przeczytam w sumie całość. Siema E M E A Masters, bo nie zauważyłem tego, ale na waszej głównej i poprawionej grafice ciągle nieprawidłowe jest. Wiecie, on już pisze o tej grafice, która niby została poprawiona, więc wcześniej były błędy, bo tam na przykład była, kurczę, flaga Monako. W sensie E M E A Masters, social media E M E A Masters nie znają nawet flag tych państw. Nawet nie wiedzą, że Polska i Monako to są inne flagi. A więc to jest taki poziom. Ale dobra, przecież nie mieli za dużo czasu, tak? No, Anonymo ich pogoniło. Dajcie spokój, nie będziemy się o to jakoś denerwować. Flaga w tą czy w tą, kogo to obchodzi, nie? E, kogo to może obrazić? Ale po tym już nanieśli poprawki. I teraz tak, wyobraźcie sobie, że na grafice przedstawiającej Z dziesięć jest tak. Na grafice ciągle nieprawidłowe jest K D A każdej postaci, wątpliwe postacie wybrane, nick Harpun jest źle podany. No i tam flaga Polski, ale to wiecie, to już kij. Rzeczywiście uważam, że jak Z dziesięć to chyba nie powinna być flaga Polski, ale powiedzmy, że z tego polskiego regionu ona, ta drużyna awansowała, więc to jest okej. Ale wiecie, K D A wyciągnięte nie wiadomo skąd, bo każdy z, każdy z zawodników ma jakieś K D A. W ogóle z jakiegoś powodu na tych grafikach są yy, wymienione postacie, którymi w zasadzie nie do końca one nam się kojarzą z tymi zawodnikami. Na przykład Harpun nie kojarzy nam się do końca z Varusem. A i jeszcze do tego jest napisane K D A siedem dziewięć, co też nie jest prawdą, ale to zobaczyliście sobie dłuższy segment o tym na wczorajszym programie. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam na nie wiem, ale się wypowiem do Piotrusia i Abe, właśnie o tym sporo porozmawiali. Ale wiecie, te wszystkie błędy się tam wydarzyły. No i ja nie wiem, to jest, to jest taki elementarz tego, w sensie już wszyscy są zdenerwowani, tak? Wszyscy są zdenerwowani. No to jakby wszyscy byli na ciebie wnerwieni, że czegoś nie ma, to ty już to robisz tak, żeby nikt się do ciebie nie przyczepił. Ale nie! Riot zrobił tak, żeby wszystko było źle na tej grafice. A macie! Pokażemy wam, a gówno nas obchodzi to E M E A Masters i to wasze Z dziesięć. Nic nas to nie interesuje. Wstawimy wszystkie błędy, jakie tylko można zrobić. Tam w ogóle też logo Z dziesięć było nie to, co trzeba. Flaga była nie ta. To teraz jeszcze dorzucimy. Czempiony z dupy, K D A z dupy. Yy, yy, co, co tam jeszcze? No, harp... O właśnie, jeszcze nick Harpuna źle napiszemy, bo co tam? Wstawimy sobie zera zamiast O, bo przecież nie wiemy, jak, jaki Harpun ma nick, a tak w ogóle to mamy to gdzieś, bo kogo obchodzi Harpun? Chyba żeby grał w Lecu. Nie, to wtedy byłby fenomenalnym zawodnikiem. Teraz mamy go głęboko w dupie.
No i właśnie tak wyglądają social media E M E A Masters.
No, ja chciałem się wypowiedzieć na ten temat.
Jak to jest możliwe, że ten turniej odbywa się online? Już o tym mówiłem wielokrotnie, Piotruś również, zresztą każdy o tym mówi wielokrotnie. Ale jeśli te mniejsze ligi, wiecie, są te takie schody, nie? Najpierw są E R L, potem jest E M E A Masters, potem jest L E C w Europie. No to, to chyba powinno być odwrotnie, że lany są, najpierw tworzymy je w L E C-u i robimy, żeby były regularnie, potem robimy na E M E A Masters, bo to jest ten prestiżowy moment, a potem w tych E R L-ach. Nie, oczywiście Riot musi tutaj też pokazać, że będziecie grali online, bo w sumie co nas to interesuje. Mamy lana ultraligowego nareszcie, zresztą wcześniej też mieliśmy jakieś w studiu, nawet w tym studiu. E M E A Masters nie ma oczywiście lanów, bo po co, wszystko zagramy online, to jeszcze jak wiecie w tych e, w trzy dni rozegramy cały turniej, bo w sumie szkoda czasu, szkoda czasu, niedługo sobie pogracie znowu swoją ligę, po co tam będziecie się kisić w tym E M E A Masters, zagramy to szybko, dajcie spokój, mniej zapłacimy kasterom, e, w, w, po co, po co będziecie czas zawracać? Tutaj trzeba zaraz leca znowu transmitować, dajcie spokój, nie ma co się e, przesadnie jakoś e, przywiązywać do tego. No i naprawdę to jest kolejna rzecz, która jest tak smutna, że po prostu aż ciężko, ciężko o tym mówić, bo już tyle razy to padało, ale naprawdę, jak to jest możliwe, że ten turniej, nawet finał tego turnieju, nie jest rozgrywany na lanie? W sensie, to tylko pokazuje, bo to nie jest tak, że e, Riot nie ma miejsca na to, bo ma. To nie jest tak, że Riot boi się, że nie przyjdą ludzie, bo nie boją się, bo nawet na Ultraligę przyszło ponad te sześćset pięćdziesiąt osób. To nie jest tak, że Riotowi na to bra- z-, yy, zabraknie sponsorów. Nie, nie zabraknie na to sponsorów, bo to dwie największe orgi z Europy poza Lecem przyjadą, nie zabraknie na to sponsorów. To nie jest tak, że nie ma czasu, bo jak widać, kurczę, jest ten czas, bo jeśli ten turniej się odbywa, to znaczy, że w tym okresie mógłby odbyć się również LAN. Powiem wam, dlaczego to się nie dzieje. Bo Riotowi się po prostu nie chce. Organizatorom E U Masters się po prostu nie chce tego zrobić. Nie ma innego rozwiązania. Nie ma, znaczy rozwiązania, nie ma innego powodu. Nie ma innych argumentów. Po prostu nie chce im się tego robić. Ja już naprawdę, jest czas, miejsce, sponsorzy. E, a może, a może wy macie problem ze znalezieniem sponsorów na takiego lana? Słuchajcie. Zgł- zgłoście, zgłoście się do nas, do tych wszystkich org.
Pomożemy wam. Pomożemy wam, naprawdę. Riot albo organizatorzy E M E A. Jeśli nie masz na to siły, jeśli nie masz na to siły, jeśli za dużo od ciebie wymagają, jeśli czujesz, że nie dajesz rady sobie z tym, jeśli ten turniej cię przerasta, zgłoś się do nas wszystkich. Myślę, że w tych organizacjach znajdą się ludzie, którzy będą chcieli wam pomóc. Ja z Piotrusiem też będziemy chcieli wam pomóc, bo my, w przeciwieństwie do was, nie mamy daleko gdzieś E M E A Masters. Chcielibyśmy, żeby ten turniej był fajny. Był fajny. A tak w ogóle, tak sobie teraz myślę. Jak to jest zazwyczaj? Macie jakiś podmiot, jakąś ligę, turniej, czy cokolwiek innego, firmę, yy, markę tworzącą cokolwiek. No to to zazwyczaj jest tak, że ta marka tłumaczy nam na socjalach, że warto wierzyć w tę markę, nie? Yy, reklamy i tak dalej. Zazwyczaj tak jest. Turnieje mówią, nie, my nie jesteśmy tak naprawdę tak słabą ligą albo takim słabym turniejem. U nas nie ma takiego słabego poziomu. Naprawdę. Warto nas obejrzeć. Warto to zobaczyć. Warto kupić nasz produkt. Uwierzcie nam. Naprawdę, bo my e, jesteśmy czymś więcej niż firmą. Jesteśmy czymś więcej niż ligą, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. E M E A Masters to jest jedyny turniej na świecie, jedyny turniej na świecie e-sportowy, u którego jest to odwrotnie. E M E A Masters siedzi i myśli, ja, do dupy mamy ten turniej, co my tam będziemy się chwalić, w ogóle po co to robić, nie? A kibice mówią, nie, naprawdę, nie jesteście aż tacy źli, no w sensie możecie wstawić grafiki, no proszę, wstawcie grafiki o tym, że są drużyny, proszę, zróbcie lana, naprawdę, jak zrobicie lana, to przyjdziemy, naprawdę tak będzie, serio, serio tak będzie, nie jesteście aż taką złą ligą, nie jesteście aż takim złym turniejem. To jest jedyny przypadek w historii, w którym organizator w siebie nie wierzy chyba, a kibice, drużyny i tak dalej wierzą. Zazwyczaj jest tak, żeby to organizator musi przekonać kibica, żeby tam przyjść. Zobaczcie na polskie ligi. Mają problem z tym, żeby, e, żeby kibic tam przyszedł. E, I oni próbują nas do tego zachęcać. Nieudolnie, bo nieudolnie, ale próbują. Bo to jest ich rola. Taka jest ich rola. Taka jest rola chociażby Ultraligi. Zachęcić widza, żeby obejrzeć Ultraligę. A tutaj jest odwrotnie. Tutaj kibic zachęca E M E A Masters, żeby zrobili cokolwiek. Wiecie, to jest tak, leży to E M E A Masters i podchodzi ten gostek, wiecie, z patykiem jak w tym memie i weź, zrób coś, zrób coś E M E A, zrób coś E M E A, proszę cię. Tak właśnie to wygląda. Tak właśnie to wygląda w tej sytuacji i uważam szczerze, że nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego.
No, ja chciałem się wypowiedzieć na ten temat.
My jesteśmy trochę w pułapce.
Bo owszem, możemy sobie powiedzieć, że to jest źle, to jest źle, wiecie, możemy to powiedzieć, ale na sam koniec znajdujemy się w małej pułapce. Bo wiecie, gracz jako jednostka, zupełny kozak, jeszcze sobie jakoś poradzi. Trafi do francuskiej ligi, trafi do hiszpańskiej ligi, tam się wybije, nieważne jakiej narodowości jest. Może troszeczkę trudniej, e, na przykład jak jest e, Polakiem niż Francuzem, ale prędzej czy później tam trafi. Kilku Polaków robiło kariery za granicą. Zresztą w Lecu też są Polacy. A więc takie, tacy kozacy, nawet takie jak Jackis chociażby, e, który z czeskiej ligi tam trafił, to tylko pokazuje, że to jest możliwe. Oczywiście potrzeba ci dużo szczęścia i osobiście też uważam, że Jackis nie był najlepszym wyborem, bo pewnie w E R L-ach znalazłoby się lepszych, ale pewnie był tańszy albo cokolwiek innego, łatwiejszy do ściągnięcia. Wiecie, wiele rzeczy się na to złożyło i jak widać da się trafić do Leca z czeskiej ligi chociażby. No ale orga. Jeśli nie ma akurat wolnych, wiecie, ja mam tu gdzieś portfel? Nie mam. A jeśli akurat nie mam przy sobie wolnych trzydziestu milionów euro na przykład, czy tam dwudziestu, czy czterdziestu, no to do Leca się nie wejdzie. I jesteście zmuszeni do tego, żeby grać w E R L-ach. Jesteście zmuszeni, żeby grać w tym E M E A Masters, o którym już rozmawiamy dwadzieścia minut. I nie masz w ogóle żadnej możliwości. Siedzą ci przedstawiciele tego, tego Leca i myślą, siedzieć tam? Siedzieć tam? Morda w kubeł. Morda w kubeł. Graj w tym E R L-u, graj, potem graj w E U Masters, nie masz trzydziestu milionów? To morda w kubeł. Nic mnie to nie interesuje. Bo mamy franczyzę. No i wiecie, niby franczyza to są takie zasady. I ja się z tym oczywiście zgadzam. Tak jest we franczyzie. Żeby się dostać, trzeba kupić slota. Tylko że, wiecie, znamy franczyzy. Znamy franczyzy. Na przykład N B A jest taką franczyzą, tak? No i czy E M E A Masters ma takie same zasady jak N B A? Czy jest taki system doboru zawodników jak w N B A? No nie. Formuła jeden ma na przykład franczyzę. Ale czy L E C ma drugą ligę, trzecią ligę, tak jak Formuła jeden, które przygotowują do tego, żeby wejść do Formuły pierwszej? Jest Formuła druga, Formuła trzecia, tam młody zawodnik przygotowuje się do tego. Czy Riot ma coś takiego? Nie, ma E R L i E U Masters offline. Yy, online, przepraszam. A więc to również nie. Tutaj mamy franczyzę, ale bez żadnych zasad. Tutaj jedyną zasadą jest to, że jak zapłacisz pieniądze za slota, to wejdziesz. Nie ma innej zasady. Nie ma po prostu innej, innej zasady Nie ma innego sposobu, żeby się tam pojawić.
No, ja chciałem się wypowiedzieć na ten temat.
Ale na sam koniec, na sam koniec, tak podsumowując już to, co tutaj widzimy, to gdyby Riot miał odrobinę chęci. Odrobinę chęci. Naprawdę, o tyle. Tyle. Gdyby tyle chęci miał Riot, żeby pokazać. No wiemy, że nie macie tych pieniędzy. Wiemy, że nie wejdziecie do Leca. Jesteście mniejszymi orgami i my to szanujemy, ale zobaczcie. Zobaczcie, jakie tutaj, jaki tu mamy zamiennik dla was. Zobaczcie tutaj na Lana. Tutaj zobaczcie na fajną transmisję. Zobaczcie, jaki to jest długi turniej. Patrzcie, jakie drużyny tu grają, jacy komentatorzy. Jak to fajnie, żeśmy wszystko zrobili. Że na finał przyjedziecie sobie do Berlina. Zobaczcie, poczujecie się jak drużyny z Leca. Ale oczywiście nie. Oczywiście Riot musi na każdym kroku, na każdym kroku pokazywać nam, jesteś biedakiem. Jesteś biedakiem. Ty jesteś biedakiem, tamten jest biedakiem. To macie swój turniej, na jaki zasłużyliście. Biedak zasługuje na gównowarty turniej dla biedaków. I takie właśnie jest EMEA Masters. I tak, gdybym miał na sam koniec powiedzieć, czy jest jakiekolwiek rozwiązanie z tej sytuacji, czy jest jakakolwiek metoda na to, to szczerze chyba bez jakiegoś takiego zorganizowanego protestu wszystkich organizacji, które liczą się w Europie i są poza lecem, to nic z tego nie będzie. Chyba nic z tego nie będzie, bo jak widzicie, my możemy sobie gadać. Ja sobie mogę tu siedzieć, wiecie, ja zaraz pójdę na piłkę, yy, chwila, chwila minie, tam za chwilę nikogo to nie będzie obchodziło. Następne E M E A minie, kogo to obchodzi, nie? Zaraz znowu będziemy grali o fenomenalne puchary z plastiku w E R L-ach. Ale na sam koniec jest tak smutno po prostu. I wydaje mi się, że jeśli wszystkie orgi nie zjednoczą się i nie powiedzą tego wprost, nie chcemy brać w tym udziału, to to się po prostu nigdy nam nie uda. I to nie jest tak, że ja teraz namawiam do jakiegoś buntu, do jakiegoś protestu, czy do czegokolwiek innego, ale tak sobie myślę, że to jest chyba jedyne rozwiązanie. I z tym oto moim rozwiązaniem was zostawię. Do widzenia.